Witajcie. Za chwilę pokażę Wam, jak dziecinnie proste jest korzystanie z naszych interaktywnych szkoleń płacowych. Zrobię to na przykładzie szkolenia, które dotyczy zasad dokonywania potrąceń z wynagrodzeń i zasiłków. Aby skorzystać z takiego szkolenia, należy najpierw kliknąć w link, który otrzymamy po zakupieniu szkolenia i pobrać plik exe. Następnie należy wejść do lokalizacji, do której pobraliśmy te, tenże plik i dwukrotnie kliknąć w plik z rozszerzeniem exe. Często przy pierwszym uruchomieniu takiego pliku pojawi się Windows Defender, który tu ostrzega o potencjalnych zagrożeniach. Oczywiście ten plik nie ma żadnych zagrożeń, no ale taka informacja może się pojawić. Wtedy klikamy więcej informacji i uruchom mimo to. Następnie musimy wkleić klucz aktywacyjny, żeby uruchomiło się szkolenie. Ten klucz oczywiście otrzymamy również po zakupieniu szkolenia. Należy skopiować ten klucz i wkleić go w odpowiednie miejsce. I mamy już pomyślną aktywację naszego szkolenia. W pierwszej kolejności w szkoleniu powinniśmy wpisać dane osoby, dla której zostanie wygenerowany automatycznie certyfikat ukończenia szkolenia po tym, jak użytkownik ukończy co najmniej sześćdziesiąt procent ćwiczeń przewidzianych dla danego szkolenia. Także w pierwszej kolejności warto wpisać dane tejże osoby. Wpiszmy tutaj Mariusz Pigulski i wybierzmy właściwą formę pan, pani. Jeśli chodzi o szkolenie, to każde szkolenie ma zakładkę, w której możemy sprawdzić sobie status i liczbę rozwiązanych ćwiczeń. Tak jak powiedziałem, po prawidłowym rozwiązaniu co najmniej sześćdziesiąt procent ćwiczeń przewidzianych dla danego szkolenia wygeneruje się certyfikat dla osoby, której dane podamy tutaj w zielonym prostokącie. Ten status ćwiczeń możemy sobie sprawdzić w tej zakładce, gdzie mamy procent rozwiązanych ćwiczeń i liczbę rozwiązanych ćwiczeń. Jeśli chodzi o samo poruszanie się po ćwiczeniu i po, po szkoleniu, jest to bardzo proste. Jak widzimy, każde szkolenie ma podział na pewne grupy zagadnień. W przypadku potrąceń są to, to ustalanie potrąceń dla pracownika i ustalanie potrąceń dla zleceniobiorcy. Trzeba pamiętać, że Po każ- przy każdym wychodzeniu ze szkolenia musimy zapisywać postęp tego szkolenia, żeby zapisały się wszystkie zmiany, no i rozwiązane ćwiczenia. A zatem jeżeli opuszczamy dane szkolenie, to pojawi się komunikat przypominający o konieczności dokonania zapisu, a zatem przy opuszczeniu szkolenia musimy kliknąć, że chcemy zapisać takie szkolenia, więc przycisk tak. I wtedy postęp takiego szkolenia zapisuje się do osobnego pliku z rozszerzeniem W B D i ten plik należy zapisać w tej samej lokalizacji, do której pobraliśmy plik z rozszerzeniem exe. I teraz przy każdym następnym wchodzeniu do danego szkolenia należy już wchodzić poprzez ten zapisany plik z rozszerzeniem W B D. Klikamy dwa razy w ten plik i już jesteśmy wtedy w szkoleniu, które już ma zapisane wszystkie zmiany. Teraz przejdźmy sobie przykładowo do jakiegoś ćwiczenia, jak to wygląda. Więc każde ćwiczenie ma oczywiście daną treść, dane, na podstawie których użytkownik musi obliczyć określone świadczenia i określone wartości. W większości ćwiczeń są materiały audiowizualne, które tłumaczą dane zagadnienie. Wystarczy sobie kliknąć wtedy w, takie, w taki odnośnik z wyjaśnieniami i przechodzimy tutaj do takiego wyjaśnienia eksperckiego, które w łatwy sposób możemy sobie w każdym momencie odsłuchać. Jeśli chodzi o poszczególne ćwiczenia, to w każdym oczywiście ćwiczeniu jest klucz rozwiązań i dokładny opis, jak poszczególne wartości powinny zostać obliczone. W tym celu należy wybierać opcję tak przy przycisku, czy pokazać wyliczenia, sprawdzenie. Wybierza-, wybieramy sobie opcję tak i wtedy jest najczęściej krótki opis danego zagadnienia, wyjaśnienia, jak dane zagadnienie powinniśmy rozumieć i interpretować przepisy z nim związane, no i prawidłowe wyliczenie poszczególnych wartości z dokładnym opisem, jak ta wartość poszczególna powinna zostać wyliczona i wskazanie, czy dana wartość została przez użytkownika poprawnie obliczona, czy też nie. Jeżeli niepoprawnie, no to oczywiście trzeba się tutaj zatrzymać i sprawdzić, gdzie popełniliśmy błąd. No i teraz sobie rozwiążmy dane ćwiczenie, żeby zobaczyć, jak to działa. Ja już to ćwiczenie wcześniej rozwiązywałem, więc te wartości wpisu-, wpisywał będę szybko, natomiast oczywiście każdy z Was będzie pracował sobie we własnym tempie przy każdym ćwiczeniu.
Rozwiązuję to ćwiczenie też, żeby pokazać, jak zostanie wygenerowany certyfikat po tym, jak już sześćdziesiąt procent prawidłowych, prawidłowo rozwiązanych ćwiczeń zostanie w systemie zapisanych. I kiedy te sześćdziesiąt procent ćwiczeń prawidłowo rozwiążemy, wtedy wygeneruje się certyfikat, pojawi się stosowna wiadomość o tym informująca i, y, tu w pasku na dole w zakładka pojawi się certyfikat, w który klikamy i mamy certyfikat już wygenerowany z datą jego wystawienia, z podaniem danych, które wskazaliśmy na początku używania danego szkolenia. I taki certyfikat możemy sobie wygenerować w formacie P D F, tak żeby można było go sobie swobodnie z niego korzystać, przedłożyć potencjalnemu lub przyszłemu bądź aktualnemu pracodawcy. Także taki certyfikat z pewnością przyda nam się w naszej karierze.